Witamy serdecznie bardzo.
Witamy.
Dzisiaj mamy dla Was kolejny unboxing z czego? Mówimy?
Znaczy no...
Dowiedzą się.
Dokładnie.
<laughs> No, mamy paczuszkę.
<laughs> Która będzie szeleścić. <laughs>
Będzie szeleścić trochę, ale to tylko na początku. Przetniemy ją tu, żeby nie uszkodzić nic w środku.
Tam jest niby takie fajne otwarcie, ale żeby nikt danych nie wziął, to musieliśmy ładnie zakleić.
Nie borodo. <laughs> No, więc tak.
Patrz, co tam jest!
Co tam jest?
Stop!
Stop! No to na początek mamy coś fajnego.
Ale to duże.
Trochę długie. Jak już można się domyślić.
No...
Pokrowiec.
Ciężko to widać w kamerze, tyle powiem.
Na wędkę. <laughs>
Dokładnie, będziemy łowić ryby.
Będziemy łowić ryby.
Coś ciekawego ci tam napisali?
Nie, naklei. O! Pokrowiec Slim. Ale dalszej części nie przeczytam, bo to się później dowiecie.
<laughs>
<laughs> No, dalej mamy... O, proszę. Tu już będzie wiadome.
O, to na Militari też wędki sprzedają?
<laughs> W sumie chyba tak. I logo. Piękne, fajne.
No.
Dalej mamy paczkę w paczce, która się przykleiła.
Widać, że lubią pakować paczki do paczek.
Dokładnie. Jak to teraz rozpakować, żeby tego nie uszkodzić? Ciachu, ciachu. Zaraz się przetnę. Jezus Maria. Mogłem naostrzyć ten nóż. <laughs> O, chyba powinno być już dobrze.
Dzisiaj taki szeleszczący odcinek.
No nic nie poradzę.
Ale przynajmniej dobrze zapakowane.
Dokładnie. Jezusie. <laughs> Gdzie to się trzyma?
Tak, żeby na szybko wyciągnąć.
Co to w ogóle tam wsadzili?
Pudło. Piękne pudło. O, śmieci. O.
A, to żebyś z daleka widział, czy ci ryba łapie.
No, lornetka jednooka. Nie, jak to się nazywa? To co piraci tamten?
Luneta?
Chyba luneta.
Chyba luneta. <laughs>
<laughs> No, jak to mamy tutaj do otwarcia? A, to jest takie fajne pudełko. Potrzęsiemy. I się otwiera. I mamy kolejne zapakowanie. <laughs> Co my tu mamy? Piękną, solidną lunetę. Z przybliżeniem.
4 razy 32.
Dokładnie. O, można wyciągnąć. Widać?
Widać.
Mamy zabezpieczenia? Nie, osłonki?
Osłonka na okular i te drugie coś.
O, osłonka. Dokładnie. <laughs> Dokładnie. Z regulacją
Pion poziom.
pion, poziom i odległością. Nie, przybliżeniem.
Dokładnie. Przybliżeniem.
Przybliżeniem. I mamy chusteczkę. <laughs> Czyścik.
Czyścik. I to tyle w tym pudle.
Dokładnie. To tyle w tym pudle.
Ale nie tyle na ten odcinek.
Dokładnie.
Short intermission. I mamy kolejną paczuchę.
Trochę dłuższą.
A tylko trochę.
No, tak żeby...
A to jeszcze jest w papierze.
Ja. Chyba już sobie dam radę. Tak, dam sobie radę. Albo nie dam sobie rady. <laughs> Dobrze, solidnie zapakowane. To tutaj tak zrobimy. Będzie łatwiej wyciągnąć. Puk, puk. <laughs> Chyba już wyjdzie. Mam nadzieję. I wychodzi.
I cóż to jest?
Śmieci na bok. I mamy pudło.
No jakaś mniejsza się ta paczka zrobiła.
Obrócę. O.
O,
I otworzymy. Down, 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 down.
też zapakowana ładnie.
Tak jest.
Z certyfikatem.
Mamy certyfikat. <laughs> Chyba z poprawionym korektorem. Z poprawionym korektorem numerem seryjnym. Tak to się prezentuje.
Trochę daleko. Niżej. O. No, widać poprawkę korektorem.
Ale mamy podpis, pieczątkę od firmy. Powinno być dobrze. Dużo styropianu.
Styropianowe cele też nie będą złe.
Dokładnie.
Chociaż lepiej je chyba zostawić na wszelki wypadek.
Mamy jeszcze instrukcję obsługi i bezpieczeństwa. Bodajże. Dokładnie. Mamy ostrzeżenie. <laughs> Pudło na bok. I rozpakowujemy dalej. O, tu już chyba mi się nóż przydał. <laughs> I co my tu mamy? Trochę poszeleszczę. O. No i mamy piękną, długą wiatrówkę.
Wiatrówkę, wiatróweczkę.
Dokładnie. Firmy Hatsan airtact. Dokładny model to było... Jak to było?
I teraz powinny Wam się wyświetlić wszystkie specyfikacje, nazwa modelu.
Dokładnie. No. Na śród oczywiście typu Diablo.
Diablu.
Czy tam Diabolo. Diabolo chyba to było.
Jak zwał, tak zwał.
<laughs> Diablo lepiej. <laughs> No. I to by było na tyle chyba w tym odcinku.
Paczki się skończyły.
Nie ma więcej.
Nie ma więcej.
Kurde. Te święta tak często przychodzą.
Więc zapraszamy do oglądania następnych odcinków, które pojawią się za...
Tak.
No. <laughs>
Dokładnie, pojawią się za 3 kropki.
Dokładnie.
Jak się pojawią, to będą.
Także buja.
Buja.